Szymon Szewczyk po wielkim, epickim półfinałowym boju z Arką Gdynia. Na początku nie mogę zadać tego pytania. Czy przestaliście w którymś momencie wierzyć, kiedy było dwa do zera i trzy mecze ostatniej szansy przed wami?
Nie, od samego początku wierzyliśmy, zdawaliśmy sobie sprawę e, tak naprawdę na czym polega playoff i do jakiego celu dążymy. To, że wygraliśmy ostatnie trzy najważniejsze mecze e, z Arką, mimo że wcześniej doznaliśmy aż pięciu porażek z nimi, e, to ma dla nas ogromne znaczenie i to jest e, to, co wielu facetów powtarza. Nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz.
Zakończyliście wspaniale, zakończyliście w, wygrywając trzy do dwóch, to bodajże od lat wynik niespotykany w playoffach Polskiej Lidze Koszykówki, chyba Anwil swego czasu w ten sposób przegrał z Rosą Radom i to ładnych kilka lat temu. A no właśnie, ale jakie emocje panowały wczoraj po, po tym spotkaniu w waszej szatni? Czy to było tak, że przeżywaliście, cieszyliście się, czy jednak myślami, że jesteście przy Polskim Cukrze?
E, wiesz, czas na, na świętowanie był, jak najbardziej. E, od razu na parkiecie, zresztą Państwo sami mogliście o, oglądać to, zobaczyć, e, e, czy na internecie, czy, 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 czy w telewizji. E, w szatni również, w autokarze również, żeśmy się cieszyli. E, ale dzisiaj już jest nowy dzień. Dzisiaj w tym momencie mamy już e, kolejny, kolejny dzień, więc zaczynamy właśnie rehabilitację, zaczynamy e, przygotowywania, bo e, bodajże w czwartek jednak zaczynamy e, całą tą batalię finałową. Pierwsze dwa spotkania są e, w Toruniu, więc tak naprawdę za dużo nie mamy tego czasu. Trzeba ostudzić te głowy, zdać sobie sprawę, z kim gramy. Musimy znowu przerobić cały tak zwany playbook, czyli wszystkie zagrywki przeciwnika, przypomnieć sobie zawodników i tak dalej. I od dzisiaj zaczynamy, że tak powiem, misja finał, przeciwnik Toruń.
Czy Polski Cukier to jest wygodny przeciwnik dla Anwilu?
Powiem Ci tak, że w dwumeczu myśmy wygrali. Przegraliśmy co prawda u siebie w domu, potem wygraliśmy u nich. Czy to jest wygodny? Wiesz co, to jest finał. Tutaj nie ma wygodnych, niewygodnych. Na pewno będzie to finał ofensywny, ale zarówno taktyczny, jeżeli chodzi o obronę, więc tak jak powiedziałem, musimy przerobić te wszystkie ich zagrywki, musimy znaleźć ich mocne strony, które musimy powstrzymać, a słabe, które musimy wykorzystać.
To jeszcze jedno pytanie na koniec dotyczące kibiców, bo to jakaś tradycja już chyba, że po ważnych zwycięstwach witają was pod Halą Mistrzów. Tak było i wczoraj. Jakie wrażenia po tym przywitaniu?
E, Jak najbardziej. Powiem tak, naprawdę da, dajecie nam wiele radości, dajecie nam to, czego chyba zbyt wielu zawodników, chodzi mi o P L K, nie może doświadczyć, więc wierzę, że znowu hala na wyjeździe będzie biała. Tak samo biała jak, jak powiedzmy moja koszulka, bo wczoraj po zwycięstwie był piękny obrazek. Wszyscy kibice Asseco Arki poszli do domu. Wyście zostali. I ta hala była po prostu cała biała. To jest coś niesamowitego, więc my dziękujemy bardzo za, za wsparcie, no i oczywiście liczymy na więcej.